Bez Pana Boga nie byłoby mnie tutaj na świecie. Nie doszedłbym do tego, do czego doszedłem.
Jak ty patrzysz dzisiaj na Polskę?
Na Polskę patrzę tak, jak patrzyłem przez ostatnie pięćdziesiąt siedem lat. Kocham Polskę. To jest podstawowa sprawa. Zawsze kochałem Polskę, nawet wtedy, kiedy daleka była od moich marzeń.
Nie dostrzegasz tego, że jesteśmy w wyjątkowo trudnej sytuacji, porównując ostatnie dwadzieścia lat?
Jesteśmy w wyjątkowo trudnej sytuacji, ale można powiedzieć, że mamy też wyjątkowe szanse. Ja zawsze patrzę na rzeczywistość, że tutaj wprawdzie nie ma szklanki, jest tylko butelka, ale dla mnie szklanka zawsze jest do połowy pełna.
Jakie? Jakie mamy szanse?
Zawsze do połowy pełna. Jakie mamy szanse?
Dawaj.
Nasze położenie z jednej strony jest przekleństwem, ale z drugiej strony jest błogosławieństwem. Błogosławieństwem. Dobrze o tym wiesz. Mamy fantastyczną młodzież, mamy mega wykształconych ludzi. Oczywiście fajnie byłoby, gdyby jeszcze politycy o tym wiedzieli i tych młodych, wykształconych ludzi promowali i dawali im kasę. Ale wydaje mi się, że to jest wszystko do zrobienia. To jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki. Ja jestem dziennikarzy, dziennikarzem, który z założenia przyjął zasadę, że ja nikomu niczego nie ogłaszam, niczemu nie artykułuję jak z pozycji ołtarza. Ja zadaję pytania i to widz ma ocenić, czy polityk, z którym rozmawiam, poprzez moje, mam nadzieję, dociekliwe pytania, ma rację czy nie.